Żeby wcisnąć tą piłkę przy słupku i myślę, że tak, że byłoby duże zagrożenie bramki.
Jest Wereszczyński. Niepotrzebna zabawa w środku pola. Teraz podaje na wolne pole Smugi. Jest Gujski. Znowu kolejna szansa i przy dalszym słupku trafia.
Niestety, bardzo dobre wykończenie.
Zaczęło się wszystko od błędu, od straty Michała Wereszczyńskiego w środku pola. Świetne podanie do grającego z numerem 8 Szymona Gujskiego. Już w drugiej swojej próbie trafia Ernest Bieć. Tym razem nie uratował Wektry.
I tutaj delikatna, no niestety strata w środku pola, błąd w ustawieniu, drużyna była dosyć rozstrzelona po swojej połowie, nie byli dobrze zorganizowani i Tygrys dobrze, dobrze punktuje nasze braki w obronie.
A wybijanie piłki zostawmy obrońcom, kiedy ktoś będzie na nich nacierał. Miłosz Lubelski, świetne przyjęcie.
Dokładnie, a Wektra dalej nerwowo, tutaj teraz Miłosz, okej, spokojnie, ale nerwowo, dokładnie to co powiedziałem i błędy cały czas nie przestają
I znowu kolejny Szymon Gujski, Sebastian Kaczyński i 2-0.
za łatwo. Te błędy naprawdę krytyczne od zespołu Wektry
Duży, duży błąd. 26 minuta. Zabójcze 5 minut w wykonaniu Tygrysa.
i zmienić wynik tego spotkania.
Świetne teraz podanie w kierunku Wereszczyńskiego. Ściga się Wereszczyński z Wiktorem Mościńskim. Czy będzie rzut rożny z tej sytuacji? Błąd bramkarza. Wereszczyński.
No i jest, 2-1, proszę Państwa.
I jest gol, jest gol. Fatalny błąd Adama Matejaka. Młody golkiper mógł zostawić tę piłkę, chciał ją do końca ratować, a Michał Wereszczyński odkupuje swoje winy za błąd przy golu na 1-0.
No i to, o czym mówiliśmy, czyli jakiś impuls, który Wektra potrzebowała, żeby troszkę dać tego oddechu, żeby dać tlenu tej drużynie.
Będzie rzut wolny i okazja dla Daniela Smugi.
Też bardzo zaciekawia mnie ta sytuacja z sędzią, bo jednocześnie dużo daje grać, bo w pierwszej połowie były momenty, gdy puszczał tą grę w wielu momentach, a teraz strata bramki.
Jest gol. Igor Kraśniewski z bliska po zamieszaniu podbramkowym, strzał rzutu wolnego, przebitka, kilka przebitek przegranych i jedna z najprostszych bramek w karierze Igora Kraśniewskiego w 71 minucie pada.
Niestety gol
W momencie też można powiedzieć, że jego obecność, teraz rzut karny po faulu Kuby Kosyla nagrającego z numerem 3 Oskarze Szymańskim. Gol. 85 minuta, zobaczymy, czy Ernest Bieć da radę w starciu oko w oko z Danielem Smugą. <clears throat> Blisko był Ernest Bieć, bardzo blisko, ale trafia Daniel Smuga, 4-1 dla Tygrysa.
po palcach.
Nie przeciął jeszcze Kamil Bobryk. Jakub Bobryk jeszcze i znowu piłka pod nogami Markiewicza. Markiewicz, lepsze dośrodkowanie. Kuba Grodzicki broni Matejak świetnie. Ależ to była sytuacja na gola na 4-2.
I końcowy gwizdek.
Jednak końcowy gwizdek. Wektra Zbuczyn przegrywa 1-4 z Tygrysem Huta Mińska.
Na pewno cieszy zwycięstwo, na pewno cieszy zwycięstwo przede wszystkim tutaj, bo chyba odkąd ja jestem trenerem, już trzeci raz trafiliśmy na Wektrę w Pucharze Polski. Raz tutaj prowadziliśmy 2-0 do przerwy, przegraliśmy 3-2. Kolejnym razem wygraliśmy 3-1 i teraz 4-1, więc bilans mamy lepszy. Na pewno generalnie w ogóle z pierwszej drużyny zagrało czterech ludzi, a tak to było dużo chłopców młodych, 2-9 najmłodszy zadebiutował, więc fajnie dla nich, fajna myślę przygoda. No i kolejna runda, która da możliwość tym chłopakom na pewno pogrania, no bo cel jest jeden, skupienie się na lidze, tak? I dlatego też większość zawodników doświadczonych, starszych miała dzisiaj wolne, odpoczywa, natomiast no, młodzi musieli się wykazać gdzieś tutaj zimną krwią w tym meczu i myślę, że dobre przetarcie dla nich taki mecz Pucharu Polski.
Ten wynik nie do końca odzwierciedla to, co się działo na boisku. Wiadomo, że Tygrys przeważał, jeżeli chodzi o grę w piłkę, o kulturę gry. Wiedzieliśmy, z jakim zespołem się mierzymy, ale myślę, że się odgryzaliśmy naprawdę fajnymi sytuacjami. Mieliśmy sporo tych sytuacji, gdzie no z takim rywalem jak stwarzasz 3-4 sytuacje, to musisz strzelić 2-3 bramki przynajmniej, tak? My tego nie zrobiliśmy, gdzieś zabrakło tego wykończenia, ale mimo wszystko myślę, że możemy być zadowoleni z tego, jak wyglądaliśmy.